Stara baba, a robi z siebie pośmiewisko. Zastanawiałaś się, po co to robisz? Bo lubię. Nie uważasz, że to trochę niepoważne? Tak, no, no może trochę. Wiesz, co mówią, że jesteś cringe'owa. Nie przeszkadza mi, że ktoś będzie się śmiać. Może poprawię dzisiaj komuś humor, wiesz? Taka stara baba jak ja już się nie przejmuje, co mówią i myślą o niej inni. Dziwna jesteś. Mhm. I świetnie się bawię. A ty? Co robisz ze swoim życiem? Czego nie masz odwagi zrobić, bo przejmujesz się opinią innych? No właśnie. To nie stój tak. Idź i to zrób.